Zapraszamy na warsztaty kulinarne Buona Akademia Italiana, organizowane przez mistrza kuchni szefa Krystiana Szymaniewicza. W programie między innymi nowoczesne techniki i trendy kulinarne, kuchnia molekularna, sztuka dekorowania potraw, kuchnia pięciu przemian, techniki przyrządzania mięs, ryb, makaronów, przystawek, dań głównych i deserów. Dodatkowo spotkania ze znanymi kucharzami i osobami z kulinarnego świata. Zdobądź cenną wiedzę połączoną z doskonałą kameralną atmosferą, gotowaniem i wyśmienitym smakiem. Na uczestników czekają liczne niespodzianki. Zapisz się już teraz na warsztaty kulinarne na stronie www.włoskaakademiasmaku.pl. Ilość miejsc ograniczona. Zapraszamy do odkrywania smaków. Mistrz kuchni Krystian Szymaniewicz, Kuchnia włoska i pasja.
Zapraszamy na warsztaty kulinarne Buona Akademia Italiana, organizowane przez mistrza kuchni szefa Krystiana Szymaniewicza. W programie m.in. nowoczesne techniki i trendy kulinarne, kuchnia molekularna, sztuka dekorowania potraw, kuchnia pięciu przemian, techniki przyrządzania mięs, ryb, makaronów, przystawek, dań głównych i deserów. Dodatkowo spotkania ze znanymi kucharzami i osobami z kulinarnego świata. Zdobądź cenną wiedzę połączoną z doskonałą kameralną atmosferą, gotowaniem i wyśmienitym smakiem. Na uczestników czekają liczne niespodzianki. Zapisz się już teraz na warsztaty kulinarne na stronie www.włoskaakademiasmaku.pl. Ilość miejsc jest ograniczona. Zapraszamy do odkrywania smaków. Mistrz kuchni Krystian Szymaniewicz, Kuchnia Włoska i Pasja.